Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, to jest Stalcraft, gra, która może nie jest najlepiej oglądana na kanale, ale dosyć miło mi się nawet nią gra. Słuchajcie, widzimy się ponownie. Ostatnio odcinek skończył się na tym, że sobie wziąłem i zginąłem. Czy ty... Okej, just passing, nic nie ma ciekawego do powiedzenia. No i se wziąłem i umrzałem, no i... Nie ma wody, nie ma wody, do dupy. No i se umrzałem i się wkurzyłem. I minęły chyba 2-3 dni i wróciłem do gry i sobie gram dalej. To pamiętacie może, jak ktoś śledził, że mieliśmy do wykończenia dwa obozy i je wykończyłem, ale inną bronią. Jak widzicie, nie mam teraz w rękach mojego karabinu tego submachine gun, to się tutaj nazywa, tylko mam sniper rifle. On jest bardzo dobry. Jak tworzycie tutaj, to jest Old SVT 40, jak tworzycie bronię, to jest on po środku. Mam na myśli... Okej, to bandyta przebiega. Jesteśmy w safe zone ogólnie, ale boję się wyjść, na przykład jakby tutaj stalker łaził po okolicy. O, fellow bandyci przyszli. Zajebiście. No i robiliśmy questa ogólnie, że tutaj bandyta, on kurierów ziomka na dole przechwytywał i mieliśmy załatwić sprawę, żeby oddał rzeczy, ponieważ to były ważne rzeczy. No i poszliśmy do niego, on mówi: słuchaj, spoko, ale jak zabijesz stalkera. No i my poszliśmy wtedy do stalkera, to jeszcze było na odcinku ogólnie. Poszliśmy do stalkera i uznałem, kuźwa, wkurzył mnie ten bandyta, to taki śmieć jest typowy. To dogadałem się ze stalkerem, mieliśmy wybić bandy tego bandyty, żeby go osłabić i żeby go tym przekonać, żeby oddał rzeczy. No i wtedy zginąłem. Ale wróciłem, wybiłem te bandy, właśnie sniper rifle, boży, cudowny tutaj zadziałał świetnie i poszedłem do gościa. Gościu mówi: dobra, słuchaj, pójdź do bandyty, powiedz mu, że jego band już nie ma, nie zabijaj go, bo jest na neutralnym terytorium. No i w ogóle nie wolno zabijać na neutralnym terytorium. No i on powinien oddać. I tak też się stało. I tak też się stało. No i oddał te rzeczy, zaniosłem typowi, okej, ale miałem pójść do góry. Poszedłem sobie do góry. Okazuję do tego ziomka, ten stalker tutaj siedzi teraz. Patrzę, ten bandyta nie żyje. Ogólnie ktoś zajebał tego bandytę tutaj na neutralnym terytorium, jak już nie miał band pod sobą. Nie wiadomo, czy to on, czy to jakiś inny bandyta, czy ktoś. No ale teoretycznie mówili, że będzie bloodbath, czyli rzeźnia niedługo w tej okolicy. W międzyczasie w ogóle jak sobie grałem, to zabiłem jakiegoś stalkera, w międzyczasie też zginąłem, bo przeszukiwałem jego torbę zbyt długo, jakiś inny stalker podszedł i mnie zaciupał. Dlatego tak to się skończyło. Niestety, żeby zupgrade'ować broń, potrzebujemy itemów z zwierzaków. Co jest mi nie na rękę, ponieważ No nie chcę mi się polować na zwierzaki. No... Chociaż z drugiej strony, no nie zawsze mam po drodze, wiecie, polujecie, polujecie i nagle ktoś was zabija i tracicie cały item z tego polowania, więc jest gówno i dupa. Dlatego idziemy teraz robić głównego questa, może ewentualnie tam jakoś się w lepsze itemy zaopatrzymy. Idziemy do kordonu, w międzyczasie dostałem z questa Tactical AKS 74U. To jest karabin maszynowy. No i na razie z niego nie korzystam, bo mój Assault Rifle mi się podoba, szczególnie, że mam do niego więcej amunicji. Niestety, jeżeli chodzi o wagę, jesteśmy pod kurek. Miejmy nadzieję, że jak do kordonu dojdziemy niedługo, to będę w stanie tam złożyć rzeczy, bo tutaj u szamana nie byłem w stanie złożyć rzeczy. Ogólnie idziemy cały czas robić to całą robotę z tym, że jesteśmy błogosławieni i tak dalej. To ogólnie też nagrywam tą drogę, ponieważ jestem tutaj pierwszy raz i chciałem sobie nagrać, o, może coś się wydarzy ciekawego czy coś. To jest taka idealne miejsce, jakby mieli stalkerzy się albo bandyci się ustawić i zrobić zasadzki na przechodzących graczy. Chyba jest jedna droga, ale teoretycznie jest też druga droga do kordonu, tutaj. Tutaj mamy to obozowisko stalkerów, to jest chyba wojskowi? Jak się nie mylę. No dobra, na razie wolę patrzeć na drogę, żeby chociażby w anomalię się nie wpierdzielić. Możemy sobie przyspieszyć. A jak się zaraz pierdzielę na ostatniej prostej, to będzie XD. Jakby mnie wysadziło w powietrze czy coś. No i jesteśmy w drugiej lokacji. Niewrażliwość na ataki graczy jeszcze 10 sekund mamy. Ciekawa sprawa, żeby właśnie na takich respiących się po drugiej stronie gości od razu nie atakować. Mamy do Shaman Stash 400 metrów. I do głównych questów... Tutaj jest kordon. Tutaj mamy to przejście kolejowe. My idziemy teraz jakoś lewą stroną pod przejściem kolejowym. Stalker Encampment. No to niestety nie pójdziemy. Tutaj są stalkerzy. Kuźwa, szkoda, bym Fiodorowicza sobie odwiedził. Chyba że Fiodorowicz jest tutaj. A to mogą być wojskowi wtedy. To troszkę inaczej. No oni tutaj powinni być ci stalkerzy. Z tym grubym sprzedawcą. Mógłbym przejść. To jest właśnie zajebiste. Tutaj można praktycznie przez każdą górę i tak dalej przejść. Otwarty świat, chociaż szczerze wolałbym troszkę zostawić rzeczy, zanim bym tam poszedł próbować, bo aż tyle amunicji ja teraz na przykład posiadam, nie potrzebuję. Okej, tutaj są fellow bandyci, to zajebiście. Możemy sobie przejść. Jeb, ciomka, ciomka, kolego, ciomka. O skurwysyn, co się dzieje? Do kogo strzelasz? Do stalkera? To się dołączam.
A chuj wie w sumie, gdzie on strzela. On strzela wszędzie. O! Te szczury podbiegły. W ogóle była taka śmieszna sytuacja raz. O jakiejś pozostałości. Wezmę apteczkę chętnie. Taka ciekawa sytuacja, że raz mnie gonił jakiś pies, ale uznałem, nie chcę mi się z nim walczyć. Przebiegłem przez obozowisko bandytów, właśnie tutaj, takie tutaj, jak jest w tym momencie. I ten pies ich, czy nie pies, tylko dzik, ale ten rozjebał ich po prostu. <laughs> I to było takie, o kurwa. O, widzicie, teraz mamy na przykład takie stwory. Kilka strzałów w dupę i taki stwór leży, a z karabinu to bym musiał się namęczyć tamtego. Ups. Największy minus tego karabinu jest to, że dosyć długo się przeładowuje. Widać, że jak jest pusty, to w sumie szybciej to idzie. No AI tutaj najmądrzejsze nie jest. Jakoś nie próbują mnie atakować, ale niech będzie, że jakoś się nie obrażę z tego powodu. Mutant skin. Okej, rzeczy mam nadzieję, że mnie nie przeciążą, co ja teraz sobie wezmę z nich. Bo dosłownie jestem na granicy, troszkę amunicji sobie zużyłem. Jasno się robi, ale jeszcze nie na tyle, żeby zdejmować noktowizję. O, tutaj musimy teraz skręcić w prawo. I tutaj będziemy mieli wejście do kordonu. Do tego Photon 2, gdzie będziemy bezpieczni. Chociaż naturalna strefa, żeby to było. Tu mamy szaman stash, ale czy ja chciałem tu... Ta, no będę przechodzić tak czy tak. Jest tutaj niby jakiś Roden Nest. Nie... Co to małe gnojki? Tak, to one. Ale już ich nie ma. Załatwione. Tutaj gdzieś ten stash szamana powinien być, ten jego towar. Weźmy go sobie od razu. Mam nadzieję, że nie jest taki ciężki, że mi nie pozwoli sprintować. Take and leave. O kurwa, nie dość, że nie pozwoli sprintować, to nie pozwoli chodzić. Ktoś tu jest u góry. Okej, trochę lepiej. Założyłem item, który dropnąłem. O kuźwa, jeszcze jedna broń mi to. Jakiś Blast AKS. Z Tactical i Blast mam. Kuźwa. Jeden i drugie niestety idą pod karabin. No i muszę w ten sposób dotrzeć dalej. Jak coś mnie porządnego zaatakuje, jestem obsrany, bo nawet tych broni nie mogę wyrzucić, bo ja jestem z nimi kuźwa związany. No i zajebiście, jesteśmy w tym całym fotonie. Mogę odłożyć te rzeczy, które tak średnio mi są potrzebne w tym momencie. W tym amunicję 9 mm. Gdyż chyba w najbliższym czasie nie będę potrzebował jej w ogóle. O kurwa! Emisja! Spierdalać! Pierwszy raz widzę emisję w tej grze.
Ale pojebana akcja. Tego to się nie spodziewałem.
Amazing, dude.
Jak to się kuźwa te interakcje robi?
Hey, brothers. Whoa, you're awesome.
Dawaj mordo, dawaj! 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 Przybieg. Hello.
What's kicking, little chicken? Respect, pal.
Zajebista gra. Kuźwa, to jest zajebiste po prostu. Zapierdalać! Do kryjówki.
Peace, brothers. What's up? You're an idiot.
Co idiotów mnie zwyzywał właśnie? To śmieciu jeden. Gówniarzu zasrany, zajebany. Ale dobra, jak już jestem, słuchajcie. Nie wiem, czy tutaj jakoś jak stąd wyjdę. Ale jakoś siedem... A, to jest klatka schodowa w ogóle. No to ja niekulturalnie tak się zrąbałem. Słuchajcie, był ktoś taki jak Mosquito. Chyba questa robiłem jakiegoś pobocznego, w międzyczasie już go nie pamiętam w ogóle. Ale jakby dalsza część tego questa jest tutaj. Najwyraźniej ten Mosquito otrzymał od tego Grave Diggera informacje a propos ukrytych rzeczy. I to były fałszywe rzeczy ukryte. I zostaliśmy my wysłani do tego typa, żeby właśnie z nim pogadać i go zdjąć. Ale gościu mówi, że ten Mosquito jest w ogóle taki frajer. On go próbował zastraszyć pustymi słowami, żeby dał mu te ukryte miejscówki za darmo, a on zapewni mu protekcję. On uznał, że ty zjebany gościu jesteś, ty nic nie znaczysz tutaj. I dał mu jakieś stare kryjówki, które zostały właśnie wykorzystane. To jest jego historia. Dlatego pomożemy gościowi tutaj. Nie chce mi się później... Co mi po jakimś Mosquito, kuźwa? Okej, pomogę gościowi temu, nie będę go zabijać. O, jeszcze tutaj zona w ogóle jeszcze nie jebła. Jeszcze tutaj zona się masturbuje w tym momencie, jeszcze nie trysnęła. Okej, gościu mi tutaj straszy, że on coś mi zrobi, bo ja mu powiedziałem, że jestem błogosławiony. A chuj ci w dupę, ja se wchodzę dalej jak do siebie, mordo. Jesteśmy. Świat się trzęsie w ogóle, no popierdziela. Ale mnie to nie obchodzi. Pozwiedzam sobie, co mam tutaj w okolicy. Żadnych tutaj ciekawych rzeczy niestety nie mam. Zastanawiam, czy copy nickname, drop, view. Tutaj mam opisane, że mam swamp stone i green moldy. Ale jak ja mogę... Mogę go otworzyć?
No właściwie niestety nie wiem, czy ja te Lost Backpacki mogę coś zrobić. W ogóle dostałem achievka przeżyj emisję. Okej. Gościu chce mi dać gifta, jest neutralnym ziomkiem, bo życzy mi nowego, szczęśliwego roku. I dał mi prezent. Też bym mu dał prezent. Miły jest. Bo że tu gówno będzie, jak otworzę. Ło, skurwysyn, co to jest? Łocie panie, ile wody mi dał. Wino tutaj. Szampan, szampan. O kurde, szampan. Żarcie. W ogóle cały czas nie wiem, co to jest te kalorii. Czy kalorie są gdzieś tutaj liczone? Stamina. Vitality, vitality. Nie wiem, czy kalorie są szczerze gdzieś liczone. Gdziekolwiek. Ale tutaj mamy item. Dosyć gówniany tak na serio. Citizen. Bound item. Odchowamy to na razie, bo szkoda mi to stracić. Dostałem lody nawet. Okej, dziękuję bardzo. Ale ja to na razie odłożę na później. O kuźwa, Hobbit gościu się nazywa. No ale dobra, nie chcę gadać. To się uszanuje. <laughs> Nie wiem, gościu mnie rozpierdala. Gościa przed chwilą poznałem i on mówi, słuchaj, wiesz czym są ordeliesy? Ordeliesy to są ogólnie ci, którzy nie lubią błogosławionych i tak dalej. I oni chcą ich zarąbać. I on do mnie, że ej, słuchaj, mordo, rajd tu będzie za chwilę ordeliesów. No, to będzie test dla nowych tych ludzi. A ja mówię, pojebało cię, stary, prędzej Mikołaj ci tutaj prezenty przyniesie, niż kuźwa oni zaatakują. A on, nie, stary, mówię ci, zaatakują. A ja mówię, no to co sugerujesz? Słuchaj, jesteś w porządku gościem, <laughs> zawsze cię lubiłem. Kuźwa, gościa poznałem 2 minuty temu. Dobra, mi się zdaje, że gościu próbuje nas wkręcić jakieś gówno, żebyśmy albo mu zapłacili pieniądze za jakiś papierek, który nam się nigdy nie przyda, albo wręcz zrobić na nas pułapkę. Wątpię, że gość jest po prostu dla nas miły. No ale dobra, słuchajcie, wkręćmy się w to. Zaryzykujmy. Czy co z tego wyjdzie? No się przekonamy. Nie rozumiem, czemu wszystko jest praktycznie z nami związane. Mamy tutaj jakieś świeże kuźwa mandarynki, czy tangerine, nie wiem co to jest po angielsku. Ale no wszystko jest związane, kuźwa, nie wiem. Też szkoda, że na przykład u takiego ziomka, co możemy kupić u niego wszystko praktycznie. Mamy podział na dwóch ziomków. Ziomka, który skupuje i ziomka, który sprzedaje. I... O, na przykład tutaj mamy ziomka, który skupuje. I... O nie, możemy... O kuźwa, nie, nie, nie chcę kupywać. Ale możemy też kupić u niego rzeczy. Ale no jakby, wiecie... Nie rozumiem, czemu każdy na przykład nie może tego kupić, albo ewentualnie kupić konkretne rzeczy na przykład. Że nie wszystko wszyscy skupują.
A nie, przepraszam, tu jest ziomek od skupowania. Tak, rzeczywiście, tamten sprzedawał, ale inne rzeczy. O kurwa, jakie porąbane ryje tutaj tych potworów za kwotę, ale dobra. Bym zupgrade'ował sobie broń kolego. Widzę, że już jest jakaś opcja premium tutaj. To jest pierwsze, z którym się spotykam. Jeszcze nie patrzyłem, gdzie możemy to nawet zakupić, bo szczerze powiem, jeżeli tutaj są fajne rzeczy w premce, to byłbym gotów nawet zakupić, bo mi się gra podoba. To zależy po prostu, co się tutaj by znajdowało w tej ofercie. Szukam ogólnie seedów, ale chyba, no niestety tutaj sortowania takiego brakuje porządnego. Seedów chyba nie posiadam, bo chcę upgrade'ować broń. Ale możliwe, że ten ziomek, który tutaj stoi, dealer, może mieć seedy na sprzedaż. Ma na sprzedaż 4 sztuki. Za ile? To jest chyba waluta premium. Kuźwa. No, to jest waluta premium. Dobra, zobaczmy sobie pierwszy raz, sobie zerknijmy. Shop, jak to wygląda? Uff, 10 dolców. Czemu to musi być, kurwa, przelicznik na dolce? Może być na euro? Chyba nie. Aj, troszkę. To 1000. Okej, a na przykład całe premium. Ciekawe zorganizowane te premium. Ale skubańcy to zrobili. O, ale. Słuchajcie, możemy tutaj zakupić 1000 albo 2,5 tysiąca. Chcemy na 30 dni premkę, mamy 1100. <laughs> Kuźwa, czyli musimy z automatu 25 dolców wywalić, żeby mieć premkę na 30 dni. A co za tym idzie? No szkoda, żeby hajs się zmarnował, więc będzie premka na kolejne tam 30 dni, powiedzmy. No ale powiem wam, ciekawa sprawa z tym, rozwiązali z tym premium, ponieważ już wam tutaj pokazuję. To jakby nie daje tak na serio, nie jest wielkim game changerem, ale jest pomocą. Czyli, że to nie robi pay to win nagle z gry. Dostajemy troszkę więcej itemów, tam reputacja to jest o 15%, 25%. To nie jest aż taki duży deal, żeby, wiecie, ktoś kupuje premkę i od razu jest topka. Pomoże to na pewno, ale to nie jest wymóg. A dodatkowe questy takie dzienne oraz tygodniowe. Jak wchodzimy do gry dziennie, to dostajemy bonusik. Nie wiem, jak te bonusy wyglądają, czy może są warte tego, czy nie. I zwiększa nam się personal storage, ale personal storage praktycznie nam się nie zajmie na maksa do momentu aż, no przez długi czas po prostu. No a seedów jak nie mieliśmy, tak nie mamy, więc niestety nie jesteśmy w stanie zupgrade'ować sobie broni. To no mały smutek. Tutaj gdzieś mamy questy <laughs> do wykonania. Muszę zaraz je tutaj poogarniać. Find Cobbler. Oprócz tego mamy też questy do porobienia. Chociaż dealer bronią nie chce z nami handlować.
Dodatkowo zbierzemy sobie kilka questów pobocznych. Właśnie zebrałem jeden, który polega na tym, że no musimy... Zaginęła dostawa, odnaleźć dostawę i to jakby my jako postać podejrzewamy też, że dostawa została, na przykład wzięli rzeczy i spierdolili. Dostawa jest tauryny i czegoś jeszcze. O, kobler jest, czyli główny quest. <laughs> Słuchajcie, gadam z gościem i gościu mówi, że jest przerażony tych ordeliesów całych, czyli tych, co polują na błogosławionych, ponieważ no boi się o własne życie. Uważa ich po prostu za anarchistów i tak dalej. No i pytamy się, że tam coś więcej powiedział. Mówi, że jeden z tych wyżej postawionych anarchistów zginął niedawno, kilka godzin temu w okolicy. Prawdopodobnie zaraz do niego pójdziemy. Ale drugie pytanie było, czy sam jesteś błogosławiony? On mówi, ale jak to? Jak? Ty pracujesz dla nich na pewno, chcesz mi teraz wrobić coś. I mamy kilka opcji do wyboru dialogowych, aż 5, najwięcej ile widziałem na razie w tej grze, naraz. No i jeżeli zaczynamy powiedzmy od tego, że jesteśmy błogosławieni i kończymy na tym, że nienawidzimy błogosławionych. No i tak idzie stopniowo ten dialog w dół. Zastanawiam się, jak weźmiemy pierwszą, jest prawdopodobieństwo fabularne, chociaż nie wiem, jak to twórcy dokładnie skonstruowali, że on może nas wydać w przyszłości błogosławionym na przykład, bo się zesra, czy co, czy tym Ordeliesom będziemy z Ordeliesami walczyć, bo powiemy, słuchaj, ja jestem błogosławiony, pomagamy błogosławionym. Druga opcja jest to, że on jest zainteresowany rozmową z błogosławionymi, ponoć oni są jacyś specjalni, tutaj takie neutralne, czyli powiesz nam, my robimy deala, a na zasadzie takie już troszkę bardziej agresywne, zróbmy to po miłemu, to nie spotkasz takich konsekwencji, a jak nie powiesz, to ci spuszczę w pierdol. Albo na zasadzie wyjaw swoje tutaj grzechy w imię Lorda, w imię Boga. Reveal, czyli powiedz, że jesteś błogosławionym w tobie ten Spawn of the Satan, czyli że no wiecie no. Weźmy sobie opcję, że my jesteśmy błogosławionymi, bądźmy tymi good cops. Okej, on nie chce nic wyjawić. Musimy mu dać drinka w takim razie, przynajmniej on oczekuje drinka. I musimy go złamać. I want to ask you. Z drugiej strony mamy trochę wody w sumie u siebie. Elo mordo. Mamy trochę wody u siebie. I teraz pytanie, żeby gościu mi nie odpłynął. Bo pamiętam w Stalkerze, nie pamiętam w którym, albo chyba w tym ostatnim, w Zewie Prypeci, było tak, że był taki ziomek, który naprawiał rzeczy, ale musimy go upić, żeby nam się zgodził naprawić rzeczy, bo mu się wtedy ręce nie trzęsą. Ale jak upiliśmy go za bardzo, to on nam padał na ziemię. Spróbujmy już teraz. O ty skurwysynie.
Wódkę musimy znowu wziąć, bo mi się skończyła. Chyba że mam personal storage. A, już wiem, było napisane razy 3, dlatego że do uchlania go potrzebowaliśmy 3 wódek. Teraz już wszystko jasne. I chuj, tylko straciłem pieniądze. Fuck! I nie mam nawet tyle wody teraz. Czy żeby kupić wódę od gościa, potrzebuję od niego z nim dobrą reputację w tym fotonie, trójkę. Ton 2, laborer 3. Fuck, czyli też, żeby teraz zgarnąć tą wódę, muszę porobić questy, którymi polepszę sobie relacje. Zajebiście. Dlatego zacznijmy sobie od questów pobocznych. No i gościu dał mi kilka punktów, które muszę odwiedzić. Powiedz, że na tej mapie, że nie muszę skakać między mapami. Chyba na tej mapie. Ja teraz prosiłem zwiedzenie całej mapy. A tutaj co mamy? An Insect Trap Side Quest? Musimy lecieć aż tu po coś? To ja kuźwa nie chcę. Okej. Dostawa do Agropromu. Nie podoba mi się to, bo to jest kolejna lokacja. Dlatego bierzemy tu... Wiecie co? Myślę, że tak. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie ma co przedłużać bez sensu. Ten troszkę krótszy może wyszedł. Jeżeli coś się ciekawego wydarzy, bo na razie głównego questa nie ruszymy. Koniec końców. Będę sobie chodzić po mapie i robić poboczne tutaj, chociaż to jest jakby drugi główny quest. To spotkam tego gościa. Wiecie co? Za chwilę tam jednak rzeczywiście pójdziemy, też nie koniec. Jupa, nie, Jura, the Communist. Nie złe przezwisko, kuźwa, po prostu nazywać, mieć przezwisko komunista. Zajebiście. Podróżujemy sobie dalej w stronę drugiej części głównego questa, czyli ten Jaundin's Assistance, to jest chyba, z tego co się nie mylę, jak się PDA otwierało. Tasków mam od trochę, to jest ten z Ordeliesów, żeby z nim pogadać i zdobyć jego przychylność i tak dalej. Fuck! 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 Fuck, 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 fuck! Fuck! Szybko, po rzeczy swoje zapierdalaj. A, wyjebało mnie w kosmos. Szybko, a wiecie dlaczego? Bo słyszałem kurwa strzały i się tam ustawiłem i nie było jak spierdolić już stamtąd. Zapierdalaj. Zapierdalaj. Mam jakieś gówno, nie mam zero amunicji. Jeżeli rzeczywiście tak to się skończy, chyba skończymy odcinek, bo znowu to oznacza, że będę musiał popierdzielać po całym świecie, żeby troszkę uzupełnić amunicji i tak dalej. Czy uzupełnić amunicji? No niby nie dużo, ale to jednak nie będę miał pod ręką. Leż tu kuźwa, cokolwiek. Wiesz, jak miało mnie drugi raz wyjebać, to chuj z tym. No i chuj, wyjebie mnie drugi raz chyba. No. Ale nie widzę swoich rzeczy tam. To słuchajcie, widzimy się. Dziękuję za oglądanie jednak. No i tradycyjnie zdycham na koniec odcinka. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.